No i przed premierą kolejnej części audiobooka
In all culture, myths and religions do not hold up
kilka nowych tematów, które dodatkowo będą dołączone do aktu drugiego.
precisely
Audiobooka możecie zamawiać bezpośrednio na stronie Empik, tutaj podaję w linku, ale w wersji oryginalnej, w trochę zmienionej formule możecie zamawiać tylko u mnie. Wystarczy napisać maila. I teraz wracając do tematu, i tak, nie ma żadnych boskich instancji.
favor.
Jeżeli chodzi o wyzbycie się swojego ja, tutaj jakby się ukrywa za tym wiara w samego siebie,
The sky at the core of the fractal world resembles the nuclear shell of an inner neuron. By observing the stars, we can comprehend the true model of our world.
a to nic innego jak po prostu porozumienie się z żywą istotą, bo my jesteśmy czymś więcej niż tylko jakakolwiek osobowość, którą zamykamy w jakąś świętość, czy też Kościół to robi w tytule Chrystus, a to nic innego jak zwykły człowiek, za tym się ukrywa, a człowiek to nic innego w tym systemie oznacza Lucyfer, który wspina się jakby na ten wysoki dach kościoła, czy też wieżowców, biurowców, figuruje tam praktycznie jako taka małpa, która zdobywa gwiazdy, sukcesy, osiągając jedynie szczyt swojej próżności, czyli uzyskuje ten akt wywyższenia i tutaj się kieruje tym, kim jest, a nie tym, co robi tak naprawdę.
However, to achieve this, we need to open our eyes, even if just a little more. Furthermore, the stars place all the dots above, and as we have understood, the rotation of the stars reveals that the sky is a sphere revolving above us.
By stać się ważniejszym chociażby od samego praktycznie stworzenia, więc jest jakby ważniejszy już od własnej, własnego poznania tym. Dlatego jest zakłócone te pole esencji w polu serca, które obejmuje właśnie ducha i umysł. A sam Chrystus to król umysłu, a w ogrodzie stworzenia nie ma miejsca dla takiego królestwa i dla ludzi, jako tych tak zwanych królewiczy, ludzi sukcesu, przerobionych przez Demiurga w tej iluzji pałacu tutaj na zewnątrz Atta, gdzie jest zasilany ten farmazon, czyli tworzący się firmament w obszarze właśnie naszego serca, ukrywającego się pod tym małym naczyniem, jakby trzymając we władzy rzekomo tego świętego Grala. I to jest wszystko jakby opatrzone w tajemnicy, a to jest po prostu nasza cała geoda w pałacu Amma, ale tutaj mamy tylko strefę kopuły na podobieństwo prawdziwego Grala naszej żywej istoty w całości, czyli w tym celu. A celem, jak już powiedziałem, jest ten stan nirwany, osiągnięcie yy, osiągnięcie yy, ochrona to jest praktycznie przed tym, co nadchodzi, bo yy, tutaj dam materiał o tym, co się wytwarza teraz na niebiosach. To tak zwana elektromagnetyczna chmura, która kontroluje nasze myśli, dlatego będąc w stanie niemyślenia tego zewnętrznego, jesteśmy w stanie się jakoś przeciwstawiać temu, co nadchodzi. Straszą już nas tutaj jakąś asteroidą. I faktycznie to może być jakaś rakieta z zewnątrz, właśnie coś, co pochodzi od ludzi, a nie od y, tego tak zwanego kosmosu rzekomo, y, który tak naprawdę już nie istnieje. I to wszystko jest odwrócone do góry nogami i jest przedstawione jako właśnie kielich tutaj Grala. Podróżujący po nim sztuczne słońce tworzy właśnie tą naturę wypaczoną i w tym również wpływa bezpośrednio na zakrzywienie percepcji poprzez właśnie sztuczne światło. I my tutaj działamy na zasadzie elektryczności, to wszystko odczytuje nasz mózg, jaki jest kształt Ziemi tak naprawdę, i to jest skierowane na tak zwane szyszynkę, wmontowane te trzecie oko, ale tutaj chodzi o nasze pole serca, które obejmuje naszego ducha i umysł, bo w sercu mamy oko. To brama właśnie jest do pałacu Amma poprzez właśnie stan tego rzekomo niemyślenia, ale to, to jest tak naprawdę nie myśląc, że zewnętrznie uruchamiamy tak naprawdę te czyste myśli, te, ten stan rozpoznania. Przechodzimy wtedy do innej świadomości, samego też oddychania i jesteśmy przez to niewygodni dla systemu, bo potrafimy przeżyć nawet bez tego tlenu na zewnątrz. Obecny świat to zaledwie piramida, jak z reguły nam się to podaje, ale to jest grobowiec. To są tutaj informacje od mojego znajomego i w tym grobowcu spoczywa właśnie te oko, rzekomo oko oświecenia, a raczej jest to oderwane, tutaj pokazane właśnie. A to nic innego jak oko oświecenia. Tutaj mamy yy, jako ukazane jako te sztuczne słońce. Właśnie to pokazują, że mamy coś wmontowanego właśnie. I światłość i ciemność działa w systemie dualizmu. Dlatego tak większość obudzonych to tak naprawdę buntownicy i zwykli skryci zabójcy. I dlatego została stworzona bariera oddzielająca nas od stworzenia i pałacu Amma.
Ale jak to w życiu bywa, żeby coś ocalić, trzeba spalić i tak samo może być z tym pierścieniem tutaj tesera jako znaczenie, które ja tutaj tylko przywołuję symbolicznie, ale na dowód ten pierścień właśnie płonie takim żywym ogniem, jest naszym ocaleniem. Właściwie pierścień oznacza, że coś jest w środku i to jest ten naturalny pierwszy mechanizm komputera żywej istoty i na jego podobieństwo działa zimny komputer niestety. I pokazują to chociażby na filmie ten, nie wiem czy dobrze wypowiem, Monfal. I tutaj raczej chodzi o to, że nieważne czym jest żywa istota, ale jak na nas wpływa i jak działa i, i właśnie przez to, co robimy, a nie kim jesteśmy. I tak samo jest z kształtem Ziemi w niebiosach i jak my to wytwarzamy sobie, jak my to pojmujemy, bo większość ludzi to pojmuje tylko na zasadzie umysłu i elektryczności. Niestety przez niepotrzebny proces doświadczeń został wytworzony wir falowy z pierścienia, który emituje inne pierścienie, czyli kule w kulach Ziemi, czy też w torusie, ale to tylko odbitki, gdzie zostały zamontowane ludzkie urządzenia, tworząc właśnie tego Uroborosa i świat karmiczny. Dlatego jest przekierowany sam mm, promień teseraku w kuli, ale to pochodzi z jednego właśnie drzewa życia, pierścienia, który przenika wszystkie wymiary poza czasem, gdzie nie istnieje żadne przyciąganie, bo materia to tylko energia, a same wymiary to jedna wielka mistyfikacja. Jak tutaj nam ukazują tą górę Meru i mówią, że jest cała ze złota, to naprawdę to jest tylko on działa na elektryczności, a to jest tak naprawdę nasze rajskie drzewo życia, powrót do tej dzikości, do tej pierwszej jakby pierwszego tchnienia, yy, przebywania właśnie w pałacu Amma. A oni to teraz zamykają, dlatego wyjście na Antarktydę właśnie zostaje zamykane teraz, a nie otwierane, jak wszyscy podają, bo nie ma sensu otwierania tej bramy. A przenicowanie czy też przebiegunowanie jest w procesie nieodwracalnym. I taki cykl ponoć trwa dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat, więc jakby było to wyjście zamknięte, nie pilnowano by tak tej Antarktydy. Proces przebiegunowania potrwa do dwa tysiące trzydziestego roku, zatem bardzo się z tym spieszą, żeby nas zniewolić, przestraszyć właśnie, połączyć i połączyć z, ze sztuczną inteligencją, z zimnym komputerem. No to jest właśnie ta czarna matka. To wszystko jest odwzorowanie yy, pałacu Amma, tylko na opak.
In all the architecture of myths and engravings, the Titans do not hold the dome, they hold precisely the stellar globe and precisely the center of the concave Earth.
Czarna Matka tutaj zasiada od kiedy postawiono słońce, a słońce postawiono w roku tysiąc osiemset drugim wraz z kręgami. I to istotniejsze, i co istotniejsze, słońce to jest czarne, ale to jest ta energia macochy, która rozpa- rozpadnie się od promienia naszej świadomości, właśnie innej świadomości, kiedy większość ludzi zacznie uruchamiać ten, w sobie ten stan nirwany i odkryje ten prawdziwy cel i sens swojego życia.
The sky at the core of the fractal world resembles the nuclear shell of an evil neuron cell. By observing the stars, we can comprehend the true model of our world. However, to achieve this, we need to open our eyes, even if just a little more.
I dlatego nie możemy tutaj spoczywać na laurach, a po prostu musimy praktycznie teraz pracować nad tym, aby po prostu zachować jakiś tam zdrowy rozsądek i w sumie zdrową psychikę w tym wszystkim, co teraz się dzieje i co tutaj zachodzi. Właściwie tu nie chodzi o otwarcie wrót, bo to jest odczuwalne jedynie poprzez elektryczność i to działa tylko poprzez nasz mózg. W istocie żywej jesteśmy nadal w pałacu Amma, ale tego nie czujemy poprzez pole serca, a jedynie przez umysł i ducha. Na północnym biegunie jest nasze drzewo życia, góra Meru, ale w tej rzeczywistości to tylko magnetyczna góra pokryta w całości złotem. Nawet jak otworzą wrota, to jedynie przejdą do sfery o trochę tylko wyższej wibracji, ale to ogólnie to odbywa się stopniowo, czyli pierwsze poznanie niebocentryzmu, czyli to pierwszy stopień do odkrywania pełni kształtu wszechrzeczy. Drugi to było poznanie równania na hologram kosmosu, czyli jeden zero zero to jeden. Inaczej to dokonaliśmy rozwalania tego mikrokosmosu w niebocentryzmie wraz z tym iluzją pałacu Atta w kreacji Demiurga. Trzecie to było rozpoznanie i świadomość tego, że żyjemy w pałacu Amma, ale nadal działamy w elektryczności. Czwarte, odkrycie najważniejszego celu, czyli dążenie do stanu nirwana. To jest główny warunek istotny do praktycznego poznania, czym jest kropla życia, czyli jajodawcy, czyli ten cały zrozumienie, poczucie tego kształtu ziemi w niebiosach niebios. Tutaj też ukazują ładnie tutaj na obrazku właśnie. I to jest podłożone pod ten obrazek tutaj. Przejście do drzewa życia, czyli to jest było te piąte też, do poznania istoty żywej. Większość przebudzonych zaczyna od poziomu tego, że zaczynają od poznania drzewa życia lub od samej istoty, ale tam jest tylko właśnie góra Meru, która nie ma konkretnego jeszcze dla nich kształtu, gdyż wszystko widzimy Na opak. To tak w skrócie. To jest wszystko do tematu wzniesienia czy podniesienia genu do przebywania w pałacu Amma, gdzie ma być tych tak za, yy, rzekomo sto czterdzieści cztery tysiące w helisie D N A, ale to sama helisa to pierścień Tesera i to jest R N A żywej istoty. Tyle ile było drzew właśnie łączników i gwiezdnych forów. No i ludzie się mnie pytają, i co dalej? Poznaliśmy kształt Ziemi, wyszliśmy z tej elektryczności praktycznie, aczkolwiek dalej jesteśmy, czujemy tą silną materię Demiurga. Poznaliśmy to, że właściwie teraz nic nam nie pozostaje, jak tylko przejść do innego stanu, do tego stanu nirwany. Z tym odżywianiem to jest różnie, ale proponuję najlepszą dietę na świecie, czyli same owoce i warzywa, aczkolwiek to też jest już chemia. To tylko te posty, w sumie jakieś ziarna, aczkolwiek to się odbywa bardzo, bardzo stopniowo i powoli, tak żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy. Dojdziemy do tego jakby do samej wody życia w taki sposób, że nie będziemy potrzebować praktycznie tego całego wchłaniania, bo sama znajdując się w polu serca uzyskamy pokarm praktycznie z serca. Nasze serce jest tak skonstruowane, że tak naprawdę to wygląda jak nie jakaś pompa, która tam cały czas pompuje, tylko to jest praktycznie działa na zasadzie tej geody na kształt całej Ziemi. Dla innych to może być diament, dla innych całkiem inna figura, dla innych całkiem może mieć inny kształt, tak to już w zależności od stopnia jakby poznania. No i dalej jest pytanie, i co dalej, tak? No, dalej musimy się jakby wyzbywać samego siebie, czyli swoje ja, w taki sposób, żeby poczuć te tak zwane skakanie po drzewie, tą dzikość, czyli uzyskując to, że się wyzbywamy swojego ja, to nie potrzebujemy jakby zaufania, czy też żeby ktoś nam uwierzył, bo po prostu to już samoczynnie się dzieje. Przez wyzbycie się ja stajemy się tym drzewem, czyli żywą istotą, całym R N A, jako wszystko to, czujemy się tym wszystkim, co żyje na tym drzewie, co istnieje. Czyli praktycznie To jest jakby ten kolejny etap rozpoznania, poczucia tego, kim jesteśmy. Aczkolwiek mówię, to nieważne kim jesteśmy, tylko to, to co teraz robimy, to co teraz praktykujemy, to co teraz po prostu wiemy. Ta niewiedza jest pewnego rodzaju takim błogosławieństwem, tak? Mieliśmy, to jest taki piękny, słodki sen i my się z tego praktycznie obudziliśmy już bardzo dawno temu i, i tutaj, żeby nie wchodzić w jakiś tam kolejny, w kolejną iluzję, to po prostu wyzbycie się tego swojego ja, czyli tego tak zwanego fałszywego proroka Chrystusa, Zbawiciela właśnie, który tak naprawdę jest urzeczywistnieniem cielesności człowieka. To jest najwyższy stopień tego złotego cielca, który nam tutaj mami i pewne pojęcia, aczkolwiek to mówię, to jest tylko odbitka tego wszystkiego, co nas czeka, co poczujemy i czym praktycznie jesteśmy od zawsze. I bo Pałac Amma tutaj jest i będzie i to jest niezniszczalny dom. Właściwie tutaj sobie odpowiedzieliśmy na ten tajemniczy slogan z Biblii, yy, serce jako pokarm, ciało jako chleb i tak dalej, tak? No i to jest w ten sposób, że wchodząc w pole serca nie potrzebujemy z zewnątrz czegoś wchłaniać, tylko po prostu odżywiamy się praktycznie własny, nasze własne serce daje nam taką możliwość, że po prostu podobnie jest jak z oddychaniem, tak? Przechodząc do innej świadomości, do innego stanu, po prostu przełączamy się na całkiem inne funkcje, które nam dają możliwości przetrwania w tym świecie. Dla innych to jest jakby coś bardzo potwornego, takie przejście i na, za, nas mogą brać za jakichś naprawdę potworów, jak w filmie Obcy. I tam jest właśnie podane właśnie, że ten stwór nie potrzebuje tlenu do, do życia, także ci, którzy są po jednej stronie tego zła na samym końcu tego całkowitego dna i ci, co są tak samo na samym szczycie tego dobra, oni się od siebie niczym nie różnią. My tutaj musimy to sobie w tym wszystkim wypośrodkować, to gdzie jest jakaś granica, jakieś umiarkowanie, aby po prostu znaleźć odpowiednie te tchnienie do, do odtworzenia pałacu Amma w tym, w tym, co tak naprawdę już istnieje, tak? I tylko po prostu musimy to przejść. No ale cała ta iluminacja podaje Wam to rozwiązanie przyspieszone, bez tej jakby, bez tego praktycznego przejścia.
Wobec tej tak zwanej kolejności, czyli poznania kształtu ziemi, drzewa życia i istoty żywej, dają wam tutaj w prezencie na poczekalni, czyli po prostu jeżeli zażądacie, to po prostu to będziecie mieli już w systemie komputerowym wbudowane miejsce, które sobie wyobrazicie jako raj i dostaniecie to z marszu, tak? Oni tutaj mówią, że to będzie jakby wolność od tej zależności biologicznej, czy też tego długotrwałego etapu poznawania całej swojej istoty, wieczności, nieskończoności. Oni wam to dadzą jakby taką chwilówkę, że tu i teraz już możecie to mieć. I oni to teraz właśnie programują. Wszystkie te Starlinki, te urządzenia, które już działają razem z tą chmurką i z waszym sprzętem elektronicznym. Może to jeszcze nie jest na tym etapie, co, co, co ma być, ale tak gdzieś za dziesięć lat to będzie tak, że założycie takie okulary i po prostu będziecie mieli cudowny świat na wyciągnięcie ręki, jak w pigułce. Ale mówię, to jest droga tylko na skróty.
Таинственные дроны, похожие на эн эл о, вызвали беспокойство вмешательства штата США.
To będzie podane z zewnątrz.
Об этом сообщил телеканал
Nie będzie to synchronizować ani z polem serca, ani z waszą główką.
Отмечается, что неопознанные объекты были замечены над жилыми объектами для и объектами критической.
No i te wszystkie wydarzenia powiązane właśnie z anomaliami pogodowymi, z tymi katastrofami, z tym, co się dzieje, z tymi wszystkimi wojnami, to jest wpływ Słońca.
Местные забеспокоились из-за дронов и потребовали информации, отмечает телеканал.
Oni o tym nie mówią. Na Słońcu są te potężne wybuchy.
Из-за таинственных дронов временно прекращал работу аэропорт.
Cała ta elektromagnetyczność tego sztucznego Słońca po prostu wyczerpuje się i kończy się i zaczyna się te czarne Słońce właśnie, etap programowania ludzi do jakby tej złotej ery, do
По словам главы штата, это зашло Губернатор поручил расследовать случаи обнаружения и координировать действия с правоохранительными органами для решения.
wyższego świata, do tego tak zwanego raju już totalnej iluzji i odklejenia od prawdziwej rzeczywistości, która tak naprawdę jest w tym pojęciu, kiedy tak naprawdę wyzbywacie się swojego ja i tworzycie to prawdziwe drzewo R N A, czyli żywą istotę, tą prawdziwą dzikość przeżywania życia w taki sposób, że to jest bardzo trudno to wizualizować w jakiś sposób, nie?
Ранее будущий помощник избранного президента США Дональда Трампа по национальной безопасности Майк Уолтс заявил, что Соединенные необходимо развернуть систему противоракетной обороны «Железный беспилотников.
Ale to się po prostu czuje albo nie. Ale najtrudniej to właśnie połączyć te pole serca z główką, aby to jakoś to pracowało.
Aby odczuć to, że to już się naprawdę wydarzyło i to się już dzieje. No ale to jest w tym świecie demiurga bardzo trudno to sobie odtworzyć i przeżywać to teraz.
Feel, uh, how the people react um, to your answers. Uh, is it uh, you, you do not even have to have elections anymore because you can already uh, predict what uh, predict, and afterwards you can say, why do we need elections?
Nie będziemy potrzebowali nawet wyborów, bo będziemy od razu w stanie przewidzieć rezultaty w oparciu o ludzkie myślenie.
Because we know what the
Miliarder technolog Elon Musk ogłosił, że jego firma Neuralink po raz pierwszy wszczepiła człowiekowi interfejs mózg-komputer. Dzięki temu będzie można odczytywać sygnały z mózgu, na przykład sparaliżowanego pacjenta, i przesyłać te dane do iPhone'a lub komputera, umożliwiając pacjentowi kontrolowanie ich wyłącznie za pomocą myśli.
Tak więc jedynym wyjściem z tej pułapki kontroli myśli i umysłu jest uzyskanie pewnego stanu innej świadomości bez zewnętrznego myślenia. A tym rozwiązaniem jest osiągnięcie stanu nirwany, czyli powrót do pamięci ponadzmysłowej, gdzie jest początek naszej dzikiej i nieokiełznanej natury żywej istoty, gdzie praktycznie bez żadnego ograniczenia żyliśmy w pełni kształtu i swobodnie mogliśmy zamieszkiwać najwyższe piony gigantycznych drzew, łączników. I nie znaliśmy pojęcia choroby ani zdrowia, a więc byliśmy doskonale wpasowani, czyli wypośrodkowani w samej wszechrzeczy. W innym przypadku kontrola myśli doprowadzi nas do kontroli naszego pola serca i zostaniemy ograniczeni w taki sposób, że będziemy bardziej przypominać roboty, a nie ludzi.